A propos tych oświadczeń, twierdzimy tutaj wraz z kolegami, że <clears throat> tworzenie metropolii da korzyści dopiero za parę lat, dlatego powinniśmy stanąć ponad podziałami wszelkimi i nawet kłótnie pomiędzypartyjne powinny pójść na dalszy tor, ponieważ całość metropolii będzie założona dla mieszkańców i to najwięcej mieszkańcy zyskają na tym, żeby Inowrocław był przyłączony do metropolii bądź aglomeracji metropolitalnej.
Ze strony pięćdziesiątej.
Da się zauważyć, że niestety w ostatnimi, ostatnimi czasy yy, istnieje pewien zgrzyt, może konflikt na linii Bydgoszcz-Inowrocław, zwłaszcza yy, ostatnie dni pokazały yy, rozbieżność może stanowisk na temat metropolii. Prawdą jest, że koncepcja przestrzennego zagospodarowania kraju dwa tysiące trzydziestego nie uwzględnia miasta Inowrocławia. Mowa jest tylko tutaj o duopolu, czyli Bydgoszcz-Toruń. I w tej kwestii toczą się wielkie boje pomiędzy samorządami Bydgoszczy, samorządami Torunia.
Tak, moim zdaniem w całym temacie metropolii jest za dużo emocji, a za mało dyskusji i debaty. Nasi politycy lokalni powinni się częściej spotykać i rozmawiać na ten temat, a nie szukać pola do konfliktu.
Już teraz toczą się prace dotyczące metropolii. Powoływane są różnego komisje, komisje doraźne w Bydgoszczy, czy w województwie, czy w Sejmiku Wojewódzkim, które zajmują się już tym tematem. Są również różnego rodzaju dyskusje podejmowane na ten temat. Natomiast no, Inowrocław nie jest zapraszany, jeśli chodzi oczywiście o stronę bydgoską, nie jest zapraszany do, do, do tych rozmów.
Tak jak prezydent miasta Inowrocławia, tak prezydent Bydgoszczy powinni wspólnie dbać o to, aby równomiernie rozwijać region i wspólnie dbać o to, aby Inowrocław, jak i Bydgoszcz były połączone przy budowie metropolii.
Więc jeśli w przyszłości powstanie metropolia, to życzyłbym politykom naszym tutaj w województwie, aby pamiętali także o tych miejscowościach poza metropolią, ich rozwoju i jednocześnie, żeby metropolia stała się takim czynnikiem, który będzie nas łączył, a nie dzielił.